Halo, halo, witajcie. Tutaj pokazuję wam z Facebooka link otwarty, e, zamieszczony przez Detektywa Prawdy do jego strony. Nie będę w stanie utrzymywać swoich dzieci, siebie i spłacać zobowiązań. I krótki liścik, który w międzyczasie możecie sobie e, przeczytać. Nie będę za dużo ruszał tutaj, żeby wam nie przeszkadzać, proszę. E, przez lockdown, który jest wprowadzony, wiele ludzi ma problem. Lockdowny są wprowadzane po to, żeby w dużym stopniu właśnie tak było. Oprócz podtrzymywania strachu, histerii i uderzania w gospodarkę bezpośrednim, jest też pośrednie uderzanie w gospodarkę poprzez y, y, utratę pracy. Wielu ludzi będzie musiało zrezygnować z pracy, bo będzie się musiało opiekować dziećmi. Myślę, że tutaj jedynym jakimś rozwiązaniem jest próba, jeśli nie macie rodziny blisko, tak jak ta pani, jest próba dogadania się z sąsiadami. To, co od y, początku prawie, że tej pandemii się mówi, mówią wolnościowcy, to, że organizować się należy oddolnie. Trzeba mieć społeczność, dobrych sąsiadów, dobrych znajomych. Najlepiej jakby y, zastosować y, motyw, który był jeszcze przed tymi czasami stosowany na przykład na wyspach. Tam y, jedna osoba na przykład na ileś rodzin nie pracowała, kobieta, i opiekowała się dziećmi y, z okolicy. Robiła takie domowe przedszkole. I to jest, myślę, jedyne rozwiązanie. Dogadujcie się, róbcie domowe przedszkola. Y, w ten sposób tylko można to przetrwać tak docześnie. A duchowo, no to wiecie, nieustannie powstanie, powtarzam, ratunek jest w Jezusie, Mesjaszu. I no same złe wiadomości dzisiaj, no ale tak to jest. No taki jest ten świat, którym zarządza zły. A my walczmy duchowo, bo tam jest prawdziwa walka i o duszę i ducha zadbajmy. Amen. Z Panem Bogiem.